Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. jedenastego listopada dwa tysiące czternastego rok. Zabieram ze sobą teraz Sebę na wycieczkę. Przyjechał tutaj do mnie. On pracuje w Kauflandzie i pracuje z drugiej strony. On denerwuje się na kierowców, jak się spóźniają. A teraz, a teraz prawdopodobnie będzie się... A dzień dobry, koleżko.
Dzień dobry, dzień dobry.
To idziemy poznać z drugiej strony pracę kierowcy, tak?
Tak, tak, siema.
Na razie widziałeś, że dowożą, dostarczają, a teraz będziesz widział, będziesz wiedzieć, jak to wygląda, nie?
Ja się... Dokładnie, dokładnie.
No to działamy, na razie.
Zobaczymy, co tam będzie się działo. A teraz.
Nie ma to, że tamto nie ma srania. Po... Cenzura, pip! Jedziemy, jedziemy, pracujemy. Muszę Sebastianowi pokazać od drugiej strony, jak wygląda praca, żeby później jak przywożą towar do, nie, do jego firmy, żeby się nie denerwował, czemu mają spóźnienia albo coś. On już zaczął to rozumieć, od momentu znajomości naszej sobie opowiadamy, rozmawiamy na ten temat, to już na pewno, na pewno przyjął do wiadomości, już inaczej ma inne podejście do tych kierowców, co tak pracują. A gwiazdeczka się nie daje, panie. Idziemy lewym pasem. Wystartowaliśmy do, do, do punktu, mam jeden punkt i do tego punktu mamy osiemdziesiąt kilometrów. Jeszcze tak z marszu w porannej turze nie ruszałem, żeby było osiemdziesiąt kilometrów. No ale zobaczymy. Jedna filiara, jedna filia, jedna rzutka, na pewno lerguta z powrotem i brykamy. Do usłyszenia potem. Jak to dobrze, że te ciapki tak szybko jeżdżą. Ścigam teraz ciągnik, a idzie z tym pługiem jak normalnie. tysiąc dwieście metrów do celu. Do rozładunku. Godzina ósma trzydzieści siedem. Jeszcze nie ma studenckiego spóźnienia. <laughs> Do piętnastu minut dopuszczalne. A jak? No niech mi tylko tutaj sapną. Gwiazdeczka normalnie tak pedałowała, że aż uh, olej wszędzie rozrzucała.
Nie powinni sapać. Nie ma tego. Jest wszystko tak, jak powinno być. O, tutaj drzewo ktoś ładnie okorował. A się nie zmieścił. W takich drogach właśnie trzeba uważać. Ścigamy. O, macha tym. I teraz ziomale się spotkali na trasie. Wymienią się piąteczka, piąteczka. O, tak jak mówiłem, tak też się stało. Piąteczka, piąteczka, strzałeczka. I widzę w oddali, coś się tam mieni. Może wiecie co, może nie?
Po dwustu metrach miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Chyba już wiem, co to jest. Netto! I krowa stoi w oddali. Do netto ją oddali.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Adam będzie cofać pod rampę. Rób to, rób to, człowieku.
Nie ma co się opierdzielać, tylko do dzieła. Nara.
Dawaj.
Moi mili, wracamy, wracamy do bazy. dwadzieścia dziewięć kilometrów zostało. Godzina dziewiąta dwadzieścia cztery.
Sebastian mówi, o, ale mało miejsca na magazynie. Ja mówię, ty chyba nie widziałeś, chłopie, gdzie jest mało, jak wygląda mało miejsca na magazynie. Mam nadzieję, że druga tura, oby nie, bo nie chciałbym jemu pokazywać, gdzie jest mało miejsca, bo nam to tylko opóźni czas. Będzie nas opóźniało, jeżeli chodzi o powrót do domu. No ale zostało dwadzieścia osiem teraz kilometrów, a było około osiemdziesięciu. Także turkę czasnęli dosyć, dosyć. Jeden punkt. No i śmigamy, śmigamy. Tak myślę, że do jedenastej, po jedenastej drugą turę będziemy podchodzić. No i zobaczymy, gdzie dalej będzie rozładunek. Tutaj kiedyś na tym parkingu po drugiej stronie, to kiedyś w filmiku właśnie tam P K S-iaka wychwyciłem. Stał sobie, pauzował, kiedyś zjechałem. To były moje pierwsze dni czerwca, jak pracowałem, zaczynałem tutaj pracować. O, stare, dobre czasy, powspomina, powspomina, wspominać warto, powspominać. No, pogoda dopisuje, dziesięć stopni, deszcz nie pada i może tak być, aż do maja. <laughs> A powiedzmy sobie, mogłoby być cieplej, ale nie jest źle, nie jest źle. Do potem, do potem, moi mili.
Dawaj.
No i śmigamy teraz drugą turę robimy. Sebastian mówi, ojej, jej, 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 jak tu trzeba szybko, szybko to robić. No i tak też właśnie robimy. Do pierwszego miejsca mamy, proszę zobaczyć, tutaj kierujemy się w kierunku Trier. Do pierwszego miejsca od, od, od centralnego tutaj całego magazynu mamy pięćdziesiąt kilometrów. Dwa punkty, dwa rozładunki. Na pierwszym wrzucamy warzywa, owoce, mięso mrożone i tak dalej, i mrożonki i tak dalej, i tak dalej, i tak. I coś tam jeszcze. Na drugim nic nie zabieramy, na drugim wrzucamy pozostałe towar i zabieramy, co mają do oddania. Słoneczko wychodzi, za oknem trzynaście stopni w cieniu, a w słoneczku trzynaście i pół. Czyli dobrze jest, ocieplenie nadchodzi gdzieś. Do usłyszenia potem. Jedziemy właśnie tutaj z Sebastianem objazdem. Do filii mamy dziewięć, dziewięć kilometra. dziewięć kilometrów, dziewięćset metrów.
Raz tutaj już byłem. W pewnym momencie się zdziwiłem, no ale będą tu takie fajne klimaty. Hamuj stary, hamuj, hamuj. Delikatnie, bo masz palety na pace. A ty, babo, jak wiesz, że mam palety, to też hamuj! Jedna ty, Helmutko. <laughs> To jest właśnie takie coś. Wozi się palety na grzbiecie. One nie mieszczą się w podstawie euro, bo są troszkę mniejsze, a już jest gorzej, jak są większe, bo wtedy jest gorzej ustawić to wszystko. No i tak jak kiedyś tam wspominałem, takie nagłe, agresywne hamowanie może się odbić czkawką i przewróceniem albo położeniem nawet kilku palet i to jest później troszeczkę takie niesmaczne. O, zajmuje to dużo czasu, a najgorsze jest jeszcze w tym, jak napiszę ci na, na punkcie, że towaru nie przyjmie, można zabrać. No i wtedy jest większy problem, bo trzeba znaleźć winowajcę, który zapłaci za uszkodzenie tego też towaru. Na razie to jest przedstęp tego, co będzie, a za chwilę będziemy się kręcić.
Po trzystu metrach skręć w lewo, L jedenaście.
Retarderem tutaj hamujemy, hamujemy, nie rozpędzamy się. trzy kilometry do punktu docelowego, do zrzutu. Hamujemy, ciągniemy retarderem, nie rozpędzaj się, gościu. Zaraz tutaj będzie slalom taki fajny. Przednim razem jak jechałem, to zblokowałem się z ciężarówką. Dziwne to było, bo było dziwne. Tam niżej on miał światło, był ruch wahadłowy. Zresztą sami zresztą zobaczycie. Za chwileczkę powinienem tam dojechać. I to było chyba bodajże tak, w tym miejscu się sklinowałem. Gościu jechał pod górę, chociaż tu jest bardzo dużo miejsca. To jest tu czy nie tu? Chyba nie tu. Troszkę dalej. Nie, tu! Jak tu?
Na końcu drogi skręć w prawo, B pięćdziesiąt jeden.
Nie, tam! O, tu! Na tym łuku się sklinowałem. Ja tak sobie jechałem tak jak teraz, a gościu wyskakuje, on mi gestykuluje. A ja mówię, was jest das ty, Helmucie jeden! I poszedłem tu po bandzie i wyskoczyłem z poślizgu, proszę bardzo. Widzisz, tu jeden to nawet już jeździł, o, proszę bardzo. Ślady. O, jeszcze nam tutaj lokomotywa z Helgą potrzebna. No, nas zatrzymali, zblokowali. Pojechałbym dalej, ale jestem kulturalny szofer. Szofer to znaczy nie szofer, tylko kierowca. Nie będę stawał tam, bo tam są ludki, którzy wyje-, które sobie wyjeżdżają. O. I w lewo zakaz, dlatego muszę jechać objazdem, bo tam bym nie przejechał, tam jest fajna główna droga. No ale dobrze jest. Rzucimy tutaj ciachu pachu i lecimy bez strachu, z powrotem tą samą drogą. Resztę tam rozładować, tutaj parę palet, nie wiem ile tego, tam w sumie cztery czy pięć palet to i to wszystko. No, to, to tyle na, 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 na tą chwilę, moi mili.
Na końcu drogi skręć w prawo, B pięćdziesiąt jeden.
Później się usłyszymy. Na razie.
Operacyjny, mam nadzieję, że bardzo dobry.
Po trzystu metrach skręć w prawo.
czternasta zero siedem, pierwszy punkt rozładowany. Wracamy tą też samą trasą. Po tych samych zakrętach. Z piskiem opon, nie szczypiemy się, pędzimy. A ja. Gwiazdeczka sobie radę da.
A no.
dwadzieścia jeden kilometrów, czyli już jest dobrze, bo to tak by było w drodze powrotnej.
Skręć w prawo.
Skręcimy w prawo i ta pani się zastanowi, co ma teraz zrobić. Na pewno trzeba lustrzane okularki sobie założyć. Dziękuję za zrozumienie i za przepuszczenie, mówiła nam.
No dawaj.
Moi mili, godzina szesnasta zero zero. Czas pracy rozpoczęliśmy o szóstej zero zero. Dwa miejsca rozładowane, dwie tury zrobione. Pierwsza była odległość osiemdziesiąt kilometrów. Rozładowane, lerguty zabrane. Druga, gdzieś tam pięćdziesiąt, czy tam ileś, czy tam jakoś tak było, już nie pamiętam. Ja mam bardzo dobrą pamięć, tylko krótką. <laughs> No i tak, Seba wycieczkę dniową sobie spędził ze mną. Przejechał się, zobaczył i mówi, idzie robić sobie po włosku patentos, a po polsku prawo jazdy. Mówi, że tak mu się to spodobało. Mówi. I spodobało mu się tak, że jak to ja tak, ja tak szybko chodzę z tym wózkiem widłowym, tą sztaplareczką, z tą mamajzą. Mówi, niesamowicie, mówi, nawet iskry ci idą, mówi, czy ciebie podkuli, czy co, że tak pędzasz. <laughs> Ale tak to wygląda, tak to wygląda.
Po dwustu metrach miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Wracamy. Jeszcze teraz tylko lergutka. I cóż mogę do tego materiału dołączyć, dopowiedzieć. Życzę wam wszystkiego dobrego. Seba również pozdrawia na pewno.
Pozdrawiam, pozdrawiam. I było bardzo fajnie z Adamem. Fajny dzionek, jak zwykle.
Fajny dzionek zleciał, po-, pomógł mi,
Zleciał.
Miejsce docelowe
No.
pogadaliśmy sobie, pojeździliśmy.
jest po prawej stronie.
No.
Także myślę, że jakoś tam fajnie przekonał się, jak wygląda ten kawałek chleba. Wie teraz, yy, pracując w Kauflandzie, widzi, jak kierowca też musi pracować i inaczej będzie na nich spoglądał, jak się spóźnią. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, nara.
No. No.
Witajcie moi mili. trzynastego listopada dwa tysiące czternasty rok. Adam oprócz tego, że traci głos, to popada znowu w szok. Jeżdżę takimi krzakami, że masakra. Aż mi się normalnie z górnych partii palet wysypują grzyby. <laughs> No i tak sobie krążę tutaj na wioseczce, co było bardzo dziwne. Musiałem poszukać netto, bo było tak ukryte, <clears throat> a ja dalej, widzi, słyszycie sami, chrypie. Mówią, że trzynasty pechowy. Nie tak za bardzo pechowy, bo, bo trzynastego urodził się dzisiaj akurat trzynastego kolega Sebastian. Życzę jemu wszystkiego dobrego, wszystkiego naj, naj, naj. I mam bardzo fajnego przyjaciela, mimo tego, że on z trzynastego. Nie przynosi pecha. Wszystko jest ok. No, tak więc pedałujemy, widzicie sam, jak się spinam. Z lewej strony bus się wychyla, patrzy, co ja tu wyczyniam, ale mi po prostu zaraz się aqua minerale zagotuje i ja dam całkowicie drogę zaształuję. A to dopiero chyba początki, bo tutaj mnie ona ciągnie jakimiś jeszcze innymi krzakami. Oni mnie zawsze na koniec tygodnia potrafią docenić. Za to ich kocham. A tylko trzynaście procent. Nie jest tak źle. No. Ale trzynastego czy ja muszę jeździć akurat we mgle? Mówię wam, retarderze, trzymaj maszynę. Dobrze trzymasz, dobrze, dobrze działasz. Się sprawujesz. Ale to chyba nie koniec serpentynek. Tutaj jest bardzo szeroko, jak na autostradzie. Tam, gdzie ja jechałem, co wam mówiłem, że mi grzyby z palety pospadały, to nie był żart, tylko naprawdę tak się wspinałem, że się zastanawiałem, czy podjadę. <clears throat> No ale jakoś się wdarłem. Zimą to ja bym tutaj nie chciał próbować takich wyczynów. Też mówię. O! Jakiś pojechał golfik. Dobra, weź się do roboty, chopie. Bo ci ja tam zaraz nakopię. Obracam się właśnie w takich klimatach. Możecie sobie zobaczyć, jakie tu są ścieżynki. Że nie ma tutaj ściemy. A co tam jest? Do Aachen trzydzieści dziewięć, Szkichen czterdzieści. No i coś tam jeszcze, jeszcze. Jedziemy. Jechałem sobie z góreczki. No to trzeba jechać pod góreczki. <clears throat> Tam w oddali teraz nie widać. Fajne takie jeziorko, może jakiś zbiornik zaporowy. Skoro tutaj tak wygląda. Zbiornik zaporowy i łajba dosyć, widzicie tam w miejscowości w dole. Ten zbiorniczek, jeżeli widać, to fajnie. O, i stateczki chyba. Nie wiem, czy widać, może nie. No i tak to właśnie wygląda. Jakie to są klimaty. Zaraz będę gdzieś tutaj się wywijał. O, proszę bardzo, tam jest chyba ta łajba. No i można sobie zrobić jakiś punkt sanatorium, coś takiego.
Ja, ja z powrotem, tak? No i tak sobie jeżdżę. W prawo, w lewo. Do widzenia. Proszę, za chwilkę wam teraz pokażę w lustereczku tego Sztaumachera, który zablokował to wszystko, proszę bardzo. I proszę bardzo, Adam zrobił normalnie peleton. I co? Z przodu gwiazda, z tyłu gwiazda. I będzie na przodzie zawsze gwiazda. I proszę bardzo, i oni grzecznie za mną jadą. Wiedzą, że rady nie dadzą. I się dostosowali. A mgłę mamy niesamowitą. O, proszę bardzo, teraz ich widzicie, zobaczcie. Oni przynajmniej teraz doceniają, jak to się powoli jeździ pod górki. <laughs> Albo mnie tam przeklinają, dlatego taką chrypkę mam. Za mną wspinają się osobóweczki. Tak jak widać, Sztaumacher Adam landówkę zablokował. A co? Oni mogą autostrady? To ja to tutaj Landstrasę zablokował, a co? A może będę kulturalny? Zjechać? A dlaczego ja mam tracić teraz prędkość? Nie, nie, nie. Nie będziemy się tak bawić, proszę pana. A teraz chcę wam pokazać film pod tytułem Jak wystraszyć Chińczyka.
Alles voll hier.
Ale, alles gut?
Ja, alles gut, aber alles, alles voll. Und dann?
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja, wie denn? Alles voll.
<laughs> Ich sprechen, telefonieren. Ich zusammen, ich zusammen.
Steppert.
Arbeit, das ist Kollege schlafen, trinken, nichts arbeiten.
Ja, steppert. Ja. Ja. <laughs> Ja, aber ist aber voll.
Dawaj, dawaj! <laughs>
Guck mal, mach mal den anderen Raum. Geh mal.